Istnieje taka teoria, że najlepszy aparat to ten, którym lubimy fotografować. I zdecydowanie Fuji X100 jest takim aparatem, który sprawia, że fotografowanie staje się przyjemne i staje się przede wszystkim codzienną aktywnością. I dzieje się to z dziwnego powodu, nie dlatego właśnie, że jest on napakowany wszelkimi możliwymi funkcjami fotograficznymi, ale dlatego, że jest to właśnie bardzo prosty aparat, bardzo mały, kieszonkowy i przede wszystkim świetnie wyglądający. Ale zanim opowiem Wam o najbardziej pożądanym klasyku, chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierają kanał na Patronite, bo właśnie dzięki Wam mogłem kupić ten aparat i pokazać go szerszej publiczności. Zatem jakie argumenty przemawiają za aparatem, który miał swoją premierę w 2010 roku? Nie ma właściwie wszystkich tych fajerwerków, które kojarzymy z nowoczesnych aparatów. A to mianowicie właśnie zaczyna się od tego retro wyglądu, który jest związany też z doskonałym wykonaniem tego aparatu. Jest on naprawdę solidnie zbudowany. Rzeczywiście ten aparat zmienił troszeczkę całe postrzeganie Fujifilm, jakie było może w tamtym momencie związane z tymi wszystkimi plastikowymi bardziej aparatami. Jest tu dość istotna różnica w wykonaniu tych aparatów i przede wszystkim z surowców, z jakich były skomponowane. I zatem część legendy to owszem jest to ten retro wygląd, a nie wcale możliwości, jakie za sobą niesie. Nie jest to nawet aparat, który ma tę słynną matrycę X-Trans. Jest to aparat oparty o zwykłego CMOS-a, czyli matrycę, która ma filtr kolorów, tak zwany filtr Bayera, czyli jest to coś, co jeszcze nie jest tym Fujifilmem, który kojarzymy w dzisiejszych czasach, ale na przykład jeżeli chodzi o takie kwestie jak filtry, które pozwalają na fotografowanie w JPEG-u i cieszenie się już doskonałym obrazem, doskonałymi kolorami w aparacie, czy prosto z aparatu, to mamy tutaj do wykorzystania pewne możliwości ograniczone, bo ograniczone, ale jednak są. Mamy symulacje takie jak Velvia, Astia i kilka czarno-białych, więc to w zupełności wystarcza, a jeżeli komuś jest tego mało, to oczywiście istnieje tutaj tryb RAW, w którym możemy zarejestrować obraz, a potem poddać go dokładniejszej obróbce, także tej kolorystycznej. Pamiętajmy jednak, że kolory to nie tylko matryca, ale także procesor. Tu mamy zainstalowany procesor EXR, który odpowiada za interpretację kolorów. Jeżeli chodzi o jakieś funkcje wyrzucone na zewnątrz w korpusie, to oczywiście mamy pokrętło czasów i pokrętło korekty ekspozycji, zatem nie za wiele, ale jakże skuteczne, jeżeli chodzi o natychmiastową obsługę tego aparatu. Dodatkowym atutem jest oczywiście pierścień przysłony, który daje Charakterystyczny dźwięk, który naprawdę jest wielką przyjemnością w dzisiejszych czasach, w których nie mamy zbyt wielu obiektywów, które są wyposażone w ten fizyczny pierścień przysłony. Jeżeli mówimy tutaj o cechach tego obiektywu, to oczywiście warto wspomnieć, że mechanizm migawki też został umieszczony właśnie w obiektywie. Mamy tak zwany leaf shutter, który charakteryzuje się tym, że możemy zsynchronizować sobie nasz błysk z dowolną wartością czasu, czyli na przykład jeżeli chcemy sfotografować coś przy 1/1000 sekundy, fotografować z błyskiem, to możemy to oczywiście uczynić. I w ten sposób otrzymujemy obraz, który jest dobrze doświetlony. Dodatkowo ten typ migawki sprawia, że zdjęcia przy dłuższych czasach ekspozycji, na przykład takich jak 1/15 czy 1/8 nawet czasami, mogą być nieporuszone, oczywiście przy pewnym takim typie trzymania tego aparatu, natomiast są mniejsze drgania w samym aparacie, więc to jest też dodatkowy atut. Oczywiście fenomenalną sprawą jest to, że ten obiektyw, który ma fizycznie 23 mm, daje taki ekwiwalent tego kąta widzenia jak obiektywy 35 mm przy pełnej klatce, natomiast przez to, że jest to jednak krótszy obiektyw o krótszej ogniskowej, jest też fizycznie mniejszy i łatwo zmieścić go w jakiejś kieszeni, wybierając się z tym aparatem na jakiś temat. Jednak tym, co jest prawdziwym hitem tego aparatu i to też znamy z pozostałych aparatów tej serii czy serii X Pro, jest to, co mamy tutaj w wizjerze. Czyli mamy tutaj przełącznik między typem wizjera elektronicznego a wizjera optycznego i to jest właściwie to, co mnie całkowicie przekonuje do tego aparatu. Mimo tego, że tutaj może autofokus nie jest zbyt szybki, te zdjęcia też może mają pewnego rodzaju niedomagania, jeżeli na przykład fotografujemy przy otwartej przysłonie, za chwilę o tym powiem. Natomiast ten właśnie tryb wizjera optycznego jest po prostu tutaj naprawdę przekonujący i dzięki temu wydłużamy sobie czas działania baterii i możemy też dzięki temu w pewnych sytuacjach, w których nie ma takiego dobrego oświetlenia, czy też jest troszeczkę trudniejsze warunki z powodu nadmiernego oświetlenia, cieszyć się naprawdę rzeczywistym obrazem, który dzieje się przed naszym obiektywem, a nie takim wyobrażeniem, które mamy patrząc na jakiś właśnie przedpotopowy wyświetlacz. Zapowiedziałem, że wspomnę też o tych kwestiach związanych z taką lekką nieostrością obiektywu. Jest to coś, co podkreślają różni recenzenci i rzeczywiście, jeżeli fotografujemy na przysłonie f2.0, to moglibyśmy mieć pewne uwagi co do takiej ogólnej ostrości tego obrazu, natomiast tak nie oszukujmy się, wszystkie obiektywy, jakie istnieją na świecie, mają pewną taką charakterystykę, że nieco gorzej rysują przy pełnym otwarciu przysłony i używanie tych najniższych wartości zawsze jest jakąś taką rodzaju wymianą coś za coś. Kiedy używamy takich aparatów z 2010 czy 2011, no nie oszukujmy się, że tutaj szukamy czegoś, co da nam taką krystaliczną jakość, raczej szukamy takiego retro stylu, takiej pewnej nostalgii, którą właśnie fotografowanie X-setką zapewnia. Na pewno też warto wspomnieć, że jest troszeczkę inna rozpiętość tonalna, a właściwie jej trochę brakuje. Jeżeli coś źle naświetlimy, no to wtedy jest problem, żeby wyciągnąć te dane z cienia, natomiast nie jest jakaś to tragedia, więc jeżeli komuś się tam ręka omsknie i źle nastawi ustawienia na aparacie, źle naświetli w momencie fotografowania, to też dużej tragedii nie ma, nie ma co się tutaj jakoś tak mocno przejmować tym. Natomiast to, co na przykład na pierwszy rzut oka dowiecie się o tym aparacie, szukając na różnych forach, czy też oglądając filmy, to to, że ten autofokus to nie jest coś, co możemy się tutaj zachwycać w dzisiejszych czasach, porównując z aparatami z 2024. I oczywiście tak jest, że ten autofokus jest dosyć charakterystyczny, natomiast nie ma tutaj aż takiej tragedii, która by sprawiła, że każde zdjęcie będzie nieostre. Po prostu trzeba się do fotografowania takimi aparatami lekko przystosować, przyzwyczaić albo i też po prostu zwyczajnie nauczyć. Więc to jest coś, co myślę, że chciałbym też odczarować, że to nie jest aż tak źle, jak niektórzy to rysują. A propos tego retro wyglądu, kiedy używałem Fujifilm X100, ludzie myśleli, że fotografuję jakimś analogiem, więc od razu respekt razy 100%. No i jeżeli chodzi o cenę X100, to warto podkreślić, że on jest może troszeczkę wyżej wyceniony niż rzeczywista wartość, jaką ma ten aparat, dlatego że ma on już status kultowy. Dlatego jeżeli kupujecie go za 1500 albo nawet i 1700, to jest to rzecz, którą dopłacacie za ten status kultu, jakim otoczony jest ten właśnie model. Nie dlatego, że on ma takie właśnie funkcje, czy tyle powinien kosztować, tylko po prostu jest kwestia powiedzmy jakiejś tam mody, czy też takiej wartości kolekcjonerskiej już wśród tych osób, które zbierają te aparaty. Dlatego myślę, że trzymając wartość jest to też taka dobra inwestycja, która sprawi, że tych pieniędzy na pewno nie stracicie, jeżeli chcecie po prostu się tylko i wyłącznie przez jakiś czas pobawić tym sprzętem. Jeżeli korzystaliście z któregoś z modeli X100, to proszę dajcie znać w komentarzach. Chętnie poznam Waszą opinię, a jako następny film na tym kanale Rekomenduję film o Fujifilm X-Pro1, który jest taką troszeczkę droższą alternatywą i może i nawet lepszą, bo z wymienną optyką do Fujifilm X100, ale naprawdę podobne są te aparaty, z tym, że Fujifilm X-Pro1 ma już matrycę typu X-Trans, co może być dla niektórych z Was też fajnym takim punktem, który będzie decydujący w porównaniu ten aparat czy inny. Dzięki serdeczne za uwagę, Jacek Siwko, niezleaparaty.pl i mam nadzieję, że już subskrybujecie ten kanał. Jeżeli nie, to proszę o wciśnięcie przycisku subskrybuj i do zobaczenia w kolejnym filmie.